Witam kochani. Krzyś garażowa robota. Słuchajcie, już troszkę tu poskładałem sobie. Serwo wspomaga, O B S wróciło do normy. Dalej się obawiam, czy to, to idzie ten przewód, tak jak mówiłem, no ale zobaczymy, czy sięgnie. No ja tu innej opcji nie widzę, on musi iść tędy, o, o tędy. Innej opcji nie widzę, żeby którędy szedł. Jeszcze, jeszcze może być, że on szedł tędy. O, tędy jeszcze szedł. O, to będę miał kurwa zgryzotę. Pod akumulatorem, nie tu, ale to nawet by nie pasowałoby, bo wtedy na poduszkę wchodzi. Dobra, zostawiam, oleję to. E, słuchajcie, ktoś mi tam powiedział, żebym kupował nową wiązkę instalacji gazowej, że nie ma sensu jej e, lutować. Ja mówię, że jest sens. Proszę bardzo, tak wyszła. Pięknie, ładnie, profesjonalnie polutowane wszystko zostało. Żadnej hały nie odwalona. To została mi jeszcze tylko stacyjka w środku i ten. Także wcale buła nie będzie. Nie ma szans. Będzie cieniutko wszystko. Jak się, jak się, jak się zna na lutowaniu, to wszystko profesjonalnie wychodzi. Proszę bardzo. Więc po co kupować? Ale ja teraz kręcę inny filmik. Szybki life'ik taki o przygotowanie skrzyni biegów do wsadzenia do silnika. Słuchajcie, ja ją troszkę umyłem. No bo ona wam, wiecie, jak te skrzynie biegów wyglądają. Ja tam na tym się nie będę spuszczał, bo ona tak zaraz w błocie będzie ze wszystkim. Tak, tylko wstępnie ją umyć, ładnie wyczyścić ją, udrożnić te wszystkie kanały. Słuchajcie, jak zawsze to rdzewieje strasznie. Ja to pomalowałem takim specjalnym, mam zajebisty specyfik i to wszystkim polecam, naprawdę, to jest drogie. To po wyschnięciu można potem malować. To jest ten preparat, naprawdę wszystkim polecam. Jest rewelacja. Rewelacja. Żadnych ten. Można później sobie malować to bez problemu, możesz sobie dodać to do farby troszkę. Ja to zostawiam, to tak fajnie sobie szczarnieje i później sobie to pomaluję i tyle. To też troszkę pomalowałem, ale to wyczyszczę ładnie jeszcze tak na papierkiem, tak na zicher, bo tu wchodzą te, ten wybierak cały. Wybierak też w stanie jaki jest, taki jest, ale ja go wyczyszczę. Po prostu wyczyszczę go, ile będę mógł, podmaluję tu wszystko, porobię tak jak ma być. Ze sztuką dwa dwa. I tyle, co nie, nie będę się na tym szczudził. Sprzęgło zamówione zostało. Słuchajcie, co jeszcze bym was prosił? A, słuchajcie, doradźcie, wymieniać te simeringi, te uszczelniacze, czy nie? Nie widzę ich popękanych jakichś. Nie są popękane, calutkie są, widzę. Bo ja wiem, że czasami te dłuż, długie, yy, oryginalne dłużej pojeżdżą niż kurwa te zamienniki. Znaczy ja bym tak kupił G M-a, tylko i oryginalne.
Także troszkę wyczyszczona, to sobie ładnie wysechnie, kurde, to sobie pomaluję. Można malować tamten po rdze. Także środek też został wyczyszczony ładnie po ten, także um, będzie tyle. Przygotowanie właśnie skrzyni do załączenia, do wmontowania. Słuchajcie, powiedzcie mi, co ja mam robić, kurde, bo tu w skrzyni widziałem jest uszczelka, muszę sprawdzić. Między silnikiem a tym idzie uszczelka. Widziałem, niektórzy silikon pakują. Doradźcie, co mam pchać? Cienku, cieniutką warstwę silikonu na palca jest? Czy tak? Co jeszcze bym się spytał? A! Słuchajcie, te półosie, widzicie? Te półosie. Jaki stan, taki stan. Słuchajcie, ja mierzyłem do tych półosi z automatu, ze skrzyni automatycznej. Słuchajcie, ta sama odległość, ta sama długość, wszystko jest to samo. To jest wszystko to same, więc nie wiem, czy nie wsadzę swoje. Długość, wszystko się zgadza. Zobaczę jeszcze tylko, czy ten frez się zgadza. Czy wejdzie mi. Tutaj, tego nie próbowałem. W, dokoła taki sam jest frez. W kole. Po tej stronie, a po tej nie wiem. Ten drugi przegub jest też długości taki samy, tylko tej skrzyni jest dzielony na pół. Czyli on ma taką, taką gumę albo coś, nie wiem co tu jest. Może jakiś odważnik, żeby nie bicie było. <laughs> To jest dobre rozwiązanie, które by dało na takiej długości belce jakiś odważnik, bo tam właśnie jest. Ja zobaczę, jeżeli będzie wszystko grało, ja wsadzam swoje. Yy, sprawdzę sobie po prostu tą część yy, w tamto, czy włożę tu do tej skrzyni biegów. Jeżeli będzie ok, wkładam, bo długość jest ta sama, wszystko. Także na się nie będę zastanawiał. Tylko wkładam od razu swoje i tyle. Także będzie nowy olej zalany. Hmm, co jeszcze? No i tyle. To jest, słuchajcie, powiedzcie mi to. Nie chcę mi się w książce patrzeć, bo mam książkę, co nie? Mi się wydaje, że to jest y, korek y, skrzyni biegów przelewowy. Ja wiem, że oni tak montują w takim chujowym miejscu, tu nie ma dostępu w ogóle, żeby to odkręcić. Tak. Oczywiście jak olej będę wlewał to nowy, to tą miskę ściągam, jak już będę miał skrzynię założoną. Tą miskę ściągam. Yy, tą miskę ściągam, żeby spłynął naprawdę olej, wyczyszczę i będzie świeży olej. I powiecie, to jest podejrzewam, że z góry powinien wlewać, a tu powinno się przelać i koniec, co nie? No nie wiem, no nie wiem, zobaczymy. Dobra, co tam jeszcze? Sprzęgło zamówione, sprzęgło przyjedzie. A wiecie co, że dobrze, że kupiłem ten, wziąłem cały komplet. Ta guma jest w stanie idealnym, a ja mam tam urwaną. Bardzo dobrze. Także yy, pomalutku pchniemy to do przodu. Nie będę jej tak, wiecie, wyczyszczał i nie ma sensu, jak ona tak będzie zaraz cała.
Co jeszcze? Mm. Co jeszcze? Wiecie co? Nie mogę, ja nie mogę znaleźć czujnika tego, tego. Tu jest chyba czujnik e, tego mm, wstecznego. Nie mogę tego kabla tam znaleźć, a jest na pewno sto procent. Oni żadnych kabli nie tną. No będę szukał. Jak nie, to będę musiał zrobić coś sobie. To, żaden... to jest pikuś. Czyli tak, doradźcie mi, czy wymieniać, czy zostawiać. Z tamtej strony sprawdzałem, też ładne jest wszystko. Jest eleganckie. No i tyle, co nie. Zobaczymy. To sobie tak, wybierak sobie ładnie poczyszczę, ładnie tak samo. Wy ten, wyczyszczę go ładnie, poczyszczę ile będę mógł. Coś tam podmaluję, bo ja lubię, żeby to ładne było. I tyle, nic się nie będę spuszczał i zakładam skrzynię biegów, co nie. Na razie tak osę to wysmarowałem, tutaj gdzie rdza jest, to sobie wysechnie. Naprawdę to jest zajebisty specyfik. Wszystkim polecam tym do Łodzi. Yy, ona była w gorszym stanie, ją widzi w miarę nawet, w miarę. Można było lepiej doczyścić, ale ja się na tym nie będę spuszczał, bo to nie wiem, czy jest sens, kurwa. Jest wyczyszczona w miarę, więc yy, zrobię sobie tylko zdjęcie skrzyni biegów. Yy, ten numer seryjny chyba z tamtej strony jest. Numer seryjny sobie zrobię i tyle. Yy, co jeszcze? No i tyle. No zobaczycie część dalej, no. Mam troszkę innej roboty, muszę się zająć. Ale okej. Także Krzyś, garażowa robota, skrzynia niedługo będzie wjeżdżała do samochodu. Także trzymajcie się, na razie, hej.